Dzień dobry Państwu, witamy w programie samorządowym Nasz Powiat. Dziś moim Państwa gościem jest starosta Krzysztof Lis. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
A program wraca po wakacyjnej przerwie, więc spraw jest dużo. Zacznijmy od inwestycji drogowych.
No tak, w zasadzie kilka zadań inwestycyjnych, które realizujemy, one niektóre zmierzają do końca. To jest, powiem tak, kończymy w tej chwili trzeci etap przebudowy drogi powiatowej od Szczecineckiej Obwodnicy do miejscowości Żółtnica. To jest zadanie, którego wartość jest około 2 milionów złotych. W tej chwili trwają prace wykończeniowe. Przypomnę tylko, że mamy tam dofinansowanie z Rządowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, to jest 1 milion złotych. Udało nam się niedawno podpisać umowę na dofinansowanie z Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych poprzez Nadleśnictwo Czarnoból. Dofinansowanie jest 805 tysięcy złotych, a zatem nasze środki to jest około 200 tysięcy złotych. Do miejscowości Żółtnica, nawet do pierwszych tych zabudowań doprowadzamy drogę. Czy dalej będziemy realizować, no to czas pokaże, trzeba przygotować dokumentację techniczną, natomiast tu rozwiązaliśmy dosyć istotny, ważny problem związany z ruchem pojazdów i bezpieczeństwem, ponieważ ta droga została poszerzona do 6 metrów. W tej chwili położona jest również nawierzchnia asfaltowa w gminie Barwice, to jest od Barwic do miejscowości Przypkowo. Wartość zadania to jest 1 195 000 złotych. To jest nowa nawierzchnia na odcinku około kilometra 600 metrów. Zadanie to jest dofinansowane również z Rządowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, 50%. Przedsięwzięcie, myślę, jeszcze tak do końca października całkowicie zostanie zamknięte. Trwają prace takie wykończeniowe, uzupełnienie poboczy, wjazdów. No i duże zadanie, które zostało rozpoczęte, to jest przebudowa odcinka drogi od miejscowości Juchowo do miejscowości Radarz. Przypomnę, że tam mieliśmy dofinansowanie z Rządowego Programu, z Polskiego Ładu. Wartość zadania wtedy szacowaliśmy na 16 milionów złotych, dofinansowanie jest 95%. Po procedurze przetargowej wartość tego zadania jest 12 milionów. Od miejscowości Radarz w kierunku na Juchowo w tej chwili trwa utwardzenie pobocza. Dzisiaj jeszcze rozmawiałem z dyrektorem Poldrogu, tam jakieś uwagi były dotyczące wykonywania tych prac, więc mam nadzieję, że tamte prace szybciej wejdą w czas realizacji. Zakończyliśmy również to wszystko, co było związane z budową nakładek na drogach powiatowych w kilku miejscowościach czy miejscach w gminach. Takie nakładki za kwotę około 2 milionów złotych zostały również wykonane, a zatem te wszystkie prace mamy zakończone. Co ważne też, o czym też rzadko mówię, to jest przebudowa drogi miejscowości Biskupice, to jest gmina Biały Bór. Przypomnę, że tam podpisaliśmy porozumienie z tą firmą, która przebudowuje wiatraki. Naszym warunkiem było, że możecie korzystać z naszych dróg, jeżeli oczywiście wykonacie tam taki remont odcinka drogi. I tutaj od drogi wojewódzkiej, od drogi krajowej do miejscowości Biskupice, to jest około 3 km, została przebudowana droga, poszerzona do 6 metrów, usunięte drzewa, więc wartość tych nakładów to jest około 3,5 miliona złotych, a zatem zyskaliśmy po pierwsze bardzo dobrą drogę, poszerzoną, poprawa bezpieczeństwa i do tego nie włożyliśmy złotówki na drogę powiatową i to też jest istotna i ważna informacja.
Jedno z ważniejszych zadań powiatu w tym roku to przebudowa oddziału ginekologiczno-położniczego. Na jakim etapie są prace?
No właśnie, to jest zadanie, które szacowaliśmy, że to będzie mniejsza kwota, ale w zasadzie w tej chwili dochodzimy do 10 milionów, tak? Dlatego, że tutaj wartość zadania na początku było 9 milionów, później mieliśmy roboty dodatkowe 594 tysiące złotych. W tej chwili otrzymałem następne jakieś tam takie prace, które faktycznie trzeba zrobić, 155 tysięcy złotych w zasadzie, czyli to jest około 10 milionów. To jest bardzo duże przedsięwzięcie. Część podzielone na 4 etapy, chyba 3 etapy zostały zakończone już. Oddział ginekologiczno-położniczy w tej dużej części swojej funkcjonuje, natomiast wykonawca złożył w tej chwili wniosek, żeby ze względu na roboty dodatkowe i tam trochę przesunięty czas przekazania niektórych pomieszczeń przez szpital, ze względu na funkcjonowanie szpitala do wykonawcy, przedłużyć realizację tego zadania, czy jego zakończenie do 10 grudnia, a zatem w najbliższym czasie taka decyzja będzie miała miejsce, aczkolwiek poprosiłem jeszcze prezes spółki Szpital w Szczecinku, aby się w tej sprawie wypowiedziała, czy to nie koliduje z ich założeniami. Przypomnę, że kupiliśmy również nowe, za 100 tysięcy kupiliśmy 3 nowe łóżka porodowe do tego działu ginekologicznego. Kupiliśmy też 10 łóżek takich dla pacjentów, więc myślę, że dzisiaj ten oddział ginekologiczno-położniczy jest w innym stanie, w innym miejscu, z innym wyposażeniem i na pewno jest to z korzyścią dla pań z powiatu szczecineckiego i nie tylko z powiatu szczecineckiego, które tutaj zdecydowały się, aby ich potomstwo przyszło na świat właśnie w szczecineckim szpitalu.
Tegoroczna inauguracja roku szkolnego odbyła się w zespole szkół nr 1. Czy w przyszłym roku też jest szansa na to? Bo jak wiemy, tam powstaje bardzo duża hala.
No, my mieliśmy plan taki, że w ogóle ta inauguracja będzie właśnie w tej hali, ale ze względu na to, co jest związane w ogóle z pewnymi przestojami, z brakiem dostarczania materiałów budowlanych, przedłużyliśmy umowę, która na początku była zawarta do 16 sierpnia na zakończenie tej hali widowiskowo-sportowej, do 31 Października. Aczkolwiek teraz mieliśmy spotkanie z wykonawcą, on jeszcze wnosi, bo jesteśmy też w sporze sądowym, jeżeli chodzi o wartość tego zadania, wnosi o to, żeby ze względu na trwające problemy z dostawą chociażby nawierzchni już tej na płytę główną, jeżeli chodzi o wentylację, jeżeli chodzi o pewne dostawy, żeby przedłużyć termin realizacji do około 10 grudnia i prawdopodobnie wyrazimy na to zgodę, bo to jest jeden z elementów takiej mediacji sądowej. Natomiast no myślę, że ta szkoła zyska niesamowicie dużo. To będzie największa chyba hala taka w Szczecinku i powiecie szczecineckim z dużym takim audytorium dla publiczności. Mam nadzieję, że to wszystko no, pozwoli na to, że ta szkoła będzie miała również pewne osiągnięcia sportowe. Przypomnę, wartość tego zadania w tym przetargu, który robiliśmy w 2021 roku, to jest około 10 milionów złotych przy dofinansowaniu 4,5 miliona z Ministerstwa Sportu. Poprzez te mediacje sądowe, ponieważ wykonawca wystąpił z wnioskiem o zwiększenie wartości zadania, w zeszłym tygodniu osiągnęliśmy porozumienie co do zwiększenia wartości zadania, ale że to jeszcze musi być wyrok sądu, więc nie będę mówił, o jaką kwotę chodzi. Niemniej jednak nie ma żadnych dzisiaj żadnego zagrożenia dla realizacji tego przedsięwzięcia. Gdybyśmy pojechali tam zobaczyć, to wydaje mi się, że widać, jak ogromnie zaawansowane to przedsięwzięcie jest. Co ważne, chyba to też jest istotne, że przedsięwzięcie wykonuje firma tutaj nasza lokalna, szczecinecka czy powiatowa, firma Terbut pana Mariana Droździela i widać, że również ten potencjał taki budowlany w tych naszych firmach również jest.
Wojna na Ukrainie wciąż trwa, a tym samym obywatele tego kraju, którzy przed nią uciekli i znaleźli schronienie w Szczecinku i okolicach, również wciąż u nas pozostają. Niemniej jednak ich sytuacja troszeczkę ewoluuje.
To prawda, no my z dnia na dzień mamy też takie informacje. Przypomnę tylko, że na ostatniej sesji Zarząd Powiatu zaproponował przesunięcie tego terminu związanego z pobytem uchodźców z Ukrainy na terenie powiatu szczecineckiego z 30 września do 31 października. Dlaczego? Dlatego, że no my ze swojego budżetu łożymy na dofinansowanie pobytu uchodźców, ponieważ od czerwca, od 1 lipca w zasadzie te środki finansowe, które otrzymywaliśmy od pana wojewody, zostały ograniczone. Po pierwsze, że uchodźcy, wojewoda określił, na jakich uchodźców będzie przeznaczał dofinansowanie, czyli osoby niepełnosprawne, kobiety, które wychowują dziecka do 12 miesiąca życia, kobiety, które mają trójkę i więcej dzieci, kobiety, które mają 60 i więcej lat i mężczyźni, którzy mają 65 lat. Więc tutaj to zostało ograniczone. Myśmy podjęli pewne działania związane z pobytem naszych uchodźców, tych, którzy byli przy ulicy Kościuszki, przenieśliśmy do schroniska przy ulicy Artyleryjskiej. Też określiliśmy, że pobyt uchodźców zarówno w schronisku na Artyleryjskiej, jak i w Domu Pomocy Społecznej, bo w Bornym Sulinowie druga grupa jest w Domu Pomocy Społecznej. Pobyt jest darmowy, czyli my ponosimy koszty. Natomiast jeżeli chodzi o odpłatność za wyżywienie, to płacą tylko wsad do kotła. W przypadku tutaj ulicy Artyleryjskiej to jest 12 zł za to dobowe wyżywienie wsad do kotła i te osoby żywione są w internacie zespołu szkół nr 2. W przypadku Domu Pomocy Społecznej w Bornym Sulinowie jest to 8 zł i te odpłatności mają miejsce. Jeżeli kogoś na to nie stać, to również tym uchodźcom pomagamy poprzez taki indywidualny wniosek, który składają do starosty, a my mamy takie konto charytatywne i z tego konta regulujemy zobowiązanie wynikające z tego żywienia. Do tej pory również finansujemy wszystkim uchodźcom leki. Podpisana umowa z apteką przy szpitalu szczecineckim. Tam uchodźca zostawia receptę, otrzymuje leki, apteka obciąża nas <clears throat> kosztami, więc to jest uregulowane. Dzisiaj otrzymałem pismo od pana wojewody, bo wystąpiliśmy z takim wnioskiem na jakby indywidualne wsparcie, że do końca września administracja rządowa będzie jeszcze w uzasadnionych przypadkach, i tam zostało to wyspecyfikowane na nasz wniosek, finansować pobyt, współfinansować pobyt uchodźców, to jest 40 zł za dobę. Jeżeli chodzi o miesiąc październik, absolutnie nie wchodzi to już w grę. Więc w zasadzie tutaj po to ta uchwała Rady Powiatu, która jakby daje nam umocowanie do ewentualnego ponoszenia kosztów związanych z pobytem tych uchodźców na naszym terenie. Dzisiaj mogę powiedzieć, od 1 października prawdopodobnie w związku z tym, że w Domu Pomocy Społecznej mieliśmy 53 uchodźców i duża część wyjechała tych uchodźców w różne miejsca, część wróciła na Ukrainę, część do pracy, część jeszcze gdzie indziej. Na dzień dzisiejszy mamy 11 uchodźców. Tutaj w schronisku przy ulicy Artyleryjskiej mamy 24. W związku z tym od 1 października prawdopodobnie wszystkich uchodźców zlokalizujemy w Domu Pomocy Społecznej w Bornym Sulinowie w jednym miejscu. Tam są bardzo dobre warunki, tam są pokoje, które posiadają własne węzły sanitarne. I oczywiście na tych samych warunkach, że te osoby prawdopodobnie nie będą płacić za pobyt, natomiast będą płacić za wyżywienie. <clears throat> Jak to będzie wyglądać na koniec października, trudno jest powiedzieć. Ja niedawno też miałem spotkanie z przedstawicielami Szczecineckiego Lions Clubu. Oni napisali taki grant do środków finansowych. Wiem, że otrzymali dosyć duże wsparcie finansowe, więc będziemy chcieli również przy współpracy z Lions Clubem jeszcze jakby wspierać uchodźców, które są w naszych obiektach powiatu szczecineckiego, ale być może tych również, które są na terenie powiatu szczecineckiego w różnego rodzaju pomoc rzeczową, czyli i żywność, i jakieś rzeczy związane chociażby z okresem zimowym, bo przecież zbliżamy się do tego, a zatem osobiście uważam, że i my, i samorządy, i mieszkańcy nadal zdają egzamin z tej wsparcia dla uchodźców z Ukrainy.
Niemniej kryzys finansowy dosięga coraz większe grono, w tym również samorządy. Mam tu na myśli głównie Drożejące paliwa, drożejącą energię i mimo że rząd zapewnia, że samorządom pomoże, to sytuacja chyba nie jawi się zbyt jasno.
No nie jest prosta, nie jest taka jakby wiadoma też do końca, dlatego że my ciągle spotykamy się z informacjami, że drożeje prąd, drożeje energia cieplna, jeszcze tam inne koszty wzrastają. To jest po pierwsze. Po drugie, <laughs> w sumie często nie wiemy, czy my ten prąd kupimy, tak? Dlatego że, no podam przykład, Dom Pomocy Społecznej w Bornym Sulinowie kupuje po 660 zł megawattogodzinę, ponieważ jest to obiekt mieszkalny, ale nie ma podpisanej umowy z dostawcą, Energą i korzysta z tak zwanych rezerw. No te rezerwy albo są, albo nie ma. No nie chciałbym, żeby była sytuacja, w której nasi mieszkańcy nie będą mieli prądu. Ja dzisiaj mam wniosek pani dyrektor i pewnie będę stawiał to na następnym posiedzeniu zarządu, aby dla zabezpieczenia kupić agregat prądotwórczy, ale agregat kosztuje razem z takim automatycznym włączeniem 120 tysięcy, więc pod to trzeba będzie znaleźć środki finansowe, bo nie wyobrażam sobie, żeby były wyłączenia prądu dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej. Jeżeli chodzi o nasze inne instytucje, no to siłą rzeczy policzyliśmy, ile nas będzie kosztować wzrost energii elektrycznej według takich średnich cen i wzrost ciepła w naszych szkołach i to jest 540 tysięcy do końca tego roku. Zrobiliśmy przetarg jako samorząd powiatowy dla wszystkich naszych instytucji na zakup energii elektrycznej. Teraz kupujemy chyba po 720 albo po 780 zł za megawattogodzinę. No i wpłynęły dwie oferty, 2 420 20 albo 40 za megawattogodzinę i druga oferta 1820. No mówię, to jest o 1100 zł prawie drożej, więc miałem na uwadze, żeby unieważnić ten przetarg, ale zrobiliśmy taką analizę, okazuje się, że następne przetargi za energię elektryczną to jest 3000 za megawattogodzinę, więc podpisaliśmy umowę, ale mamy umowę podpisaną tylko właśnie do końca roku. Dostawca nie zapewnia nam, że on nam w przyszłym roku dostarczy prąd po takiej cenie, więc to są takie problemy, które gdzieś tam, z którymi się spotykamy. Mamy problem z energią cieplną. Wszystkie nasze szkoły są podłączone przed miejską energetyką cieplną. Myśmy kiedyś podjęli takie działanie, zlikwidowaliśmy wszystkie kotłownie, wykonaliśmy przyłącze grzewcze, cieplne wspólnie z MEC-em, więc tutaj jakby środowisko zyskało ogromnie dużo, bo nie było tych kotłowni, nie było dymienia. No dzisiaj się okazuje, że MEC podwyższył kwoty energii cieplnej o 78%, więc automatycznie to są ogromnie duże koszty. Wprawdzie jest informacja, że rząd ma wspomóc samorządy poprzez dofinansowanie, czyli że te koszty wzrostu energii nie będą wyższe niż 40% w cen z marca. Tam powstają jakieś agencje, które mają to dopłacać, no ale i tak to jest 40%. Nie? I stąd tutaj Potrzebne są różnego rodzaju działania oszczędności, takowe podejmujemy. Na razie zdecydowałem, że na razie jeszcze nie grzejemy w naszych instytucjach, ale jeżeli mówię nie grzejemy, no to nie grzejemy wszędzie, również tutaj w Urzędzie Starostwa, bo zaczynamy od siebie, więc takie działania są podjęte. To po pierwsze. Po drugie, dzisiaj już mamy też informację, jak wygląda podział środków finansowych ze strony rządowej w zakresie wsparcia samorządów z tytułu utraty dochodów, bo taka informacja gdzieś tam była. Rząd przeznaczył 13,7 miliarda złotych w skali kraju na dopłaty do samorządów gminnych, powiatowych i wojewódzkich. Z reguły te pieniądze będą podzielone tak wszystkim porówno w zasadzie, poza jakimiś tam małymi może wyjątkami, więc według tej wiedzy już mogę powiedzieć, samorządy gminne otrzymają 2 880 000 złotych z kawałkiem, samorządy powiatowe 6 076 000 złotych, samorządy wojewódzkie chyba 36 milionów. No inaczej będą potraktowane powiaty grodzkie, tak, które dostaną troszkę więcej. Na pewno te środki finansowe pomogą nam w tym, co dotyczy pewnych przepływów finansowych na koniec roku. Ja w zasadzie już te pieniądze mam podzielone, na co one trafią. To są pewne przedsięwzięcia, które pomniejszą nasz wydatek, jeżeli chodzi o udział własny na przykład do różnego rodzaju zadań inwestycyjnych, na pomniejszenie też wpływów po stronie dochodów własnych, dlatego że widzimy, że dzisiaj niektóre nieruchomości, które przeznaczyliśmy do sprzedaży, one nie mają zainteresowania, no bo jest regres, inwestorzy niekoniecznie chcą kupować nieruchomości, więc tutaj chcemy też takie działania podjąć i myślę, że na najbliższej sesji albo nawet nadzwyczajnej, którą zwołamy, spróbujemy dokonać podziału tych środków finansowych i to jest dobry zastrzyk, to jest ważny zastrzyk finansowy. Pytanie, czy również w przyszłym roku taki zastrzyk będzie miał miejsce, bo wiele samorządów naprawdę będzie miało ogromne problemy z zabezpieczeniem finansowania podstawowych tych wydatków wynikających z utrzymania obiektu. Jeżeli weźmiemy pod uwagę również to, że od przyszłego roku, od 1 stycznia minimalna płaca wzrasta z 3010 zł do 3490 zł, a od 1 lipca do 3600 zł, no to znowu te środki finansowe trzeba zabezpieczyć w budżetach, wydatkach, a trudno jest nam powiedzieć jeszcze, jakie będziemy mieli dochody zaplanowane przez Ministerstwo Finansów. Myślę, że gdzieś na początku października będzie określona wielkość udziału w PIT, wielkość udziału w CIT, subwencja oświatowa, wyrównawcza, równoważąca. Jesteśmy na etapie budowania budżetów, więc to też będzie miało też ogromne znaczenie, jak te nasze przyszłe budżety będą wyglądać i czy i w jakiej wielkości będziemy planować środki finansowe na wydatki inwestycyjne. Ja dzisiaj już zaproponowałem w tych inwestycjach, które realizujemy, że zadanie, które zakładaliśmy, że będzie rok czasu, powiedzmy realizowany, rozkładamy go na 2 lata. A nawet takie kosztowne zadania jak budowa hali widowiskowo-sportowej przy Zespole Szkół Technicznych, gdzie wartość zadania jest 16 150 tysięcy złotych. W procesie inwestycyjnym zakładamy, że będzie realizowane przez 2 lata, ale w procesie finansowym będzie finansowane z trzech budżetów. Z budżetu 2022, z budżetu 2023 i nawet jak zostanie zakończony w 2023, to ostatnia płatność będzie w 2024. Po to między innymi, aby trochę rozwinąć to, co jest związane z finansowaniem tych inwestycji, bo nam po prostu nie starczy środków finansowych w budżecie 2023 roku. No temu trzeba się przyglądać. Tego trzeba po prostu pilnować i mieć tu duże baczenie na to, aby tam, gdzie można zaoszczędzić, aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że to tak się nie da bezpośrednio oszczędzić. Można ograniczyć koszty, ale nie oszczędzić na tych przedsięwzięciach.
Na ostatniej sesji postanowiono, że powiat szczecinecki dołączy do Stowarzyszenia Euroregion Pomerania. Wyjaśnijmy proszę, co to oznacza dla mieszkańców.
Od lat funkcjonuje Stowarzyszenie Euroregionu Pomerania, ponieważ ona skupia gminy, powiaty, samorządy, które działają tutaj w województwie zachodniopomorskim, częściowo lubuskim, ten Land Meklemburgia, Pomorze Przednie, plus Szwecja i kawałek Danii. To jest w basenie Morza Bałtyckiego. Te samorządy wzajemnie się wspomagają, ale ważnym jest, żeby mieć partnera z jednego, drugiego czy trzeciego kraju. Poprzez partnerstwo można ubiegać się o dofinansowanie w ramach takich miękko twardych grantów, prawdę mówiąc takich bardziej miękkich. Ważnym jest, aby był ten partner z któregoś kraju. No, jak wiadomo, myśmy niedawno mieli takie spotkanie z przedstawicielami tutaj powiatu Pasewalk-Greifswald. Jest wola i chęć podpisania takiego partnerskiej współpracy, między innymi też po to, abyśmy mogli sięgać po środki finansowe w ramach tego regionu. Czyli tak, trzeba być członkiem, stąd podjęcie uchwały o wstąpieniu do tego stowarzyszenia i trzeba mieć partnera z tych trzech krajów. No to za chwilę podpiszemy porozumienie o partnerskiej współpracy, ponieważ nawet w zeszłym tygodniu w moim imieniu była pani sekretarz w Pasewalku, gdzie przedłożyliśmy projekt takiego partnerskiej współpracy dla strony niemieckiej. Co możemy zyskać? Możemy ubiegać się o dofinansowanie ze środków, które będą do dyspozycji w tym budżetowaniu 2021-2027. Wprawdzie mamy 2022 rok, ale jeszcze żadne środki nie zostały uruchomione, jeżeli chodzi o to budżetowanie, więc pierwsze środki będą 2023, 2027. Tam jest możliwość ubiegania się o imprezy kulturalne, sportowe, ochrona zdrowia, ochrona środowiska, wspólne przedsięwzięcia takie społeczno-obywatelskie, które łączą, jednoczą społeczności, to jest równe traktowanie kobiet i mężczyzn, to też jest taki obszar. Jest wiele takich fajnych rzeczy, które można byłoby w ramach tego przedsięwzięcia realizować z partnerem, w tym wypadku niemieckim. Jest możliwość na różnego rodzaju imprezy, na pomysły, na zadania uzyskania do 30 tysięcy euro dofinansowania. I stąd jakby nasza wola i chęć, abyśmy również w tym podziale torta, który za chwilę stanie się faktem, szczególnie w tym takim programie Interreg 6A, również ubiegali się o dofinansowanie. Uważam, że jeżeli taka szansa jest, to dlaczego z tego nie skorzystać, tym bardziej, że ten partner niemiecki również taką wolę wyraża.
Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Moim i Państwa gościem był pan Krzysztof Lis, starosta szczecinecki. Państwu z kolei dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.